Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Jan Leszczyniak, a to kolejny odcinek z Trybun Małopolski. W ten weekend w krakowskim futbolu działo się naprawdę dużo. Zmiana trenera oraz bardziej lub mniej oczywiste wyniki. Zacznijmy od najwyższej klasy rozgrywkowej w Polsce, czyli Ekstraklasy. Czwarta na ten moment Cracovia zremisowała 0-0 z Zagłębiem Lubin. Pomimo prowadzenia gry nie udało im się strzelić bramki. Bruk-Bet Termalica Nieciecza znajduje się w strefie spadkowej na 17. miejscu po porażce 0-3 z GKS-em Katowice. Przejdźmy teraz do pierwszej ligi, gdzie Wisła Kraków umocniła się na pierwszym miejscu po zwycięstwie 0-1 z Chrobrym Głogów. Mecz był jednostronny. Wieczysta Kraków po kolejnej zmianie trenera nadal nie odnalazła drogi do zwycięstwa i w tym tygodniu przegrała z Miedzią Legnica 3-2, na ten moment znajdując się na szóstym miejscu w tabeli pierwszej ligi. Ostatnie spotkanie krakowskich drużyn w tym tygodniu rozegrała Puszcza Niepołomice i zremisowała ze Stalą Mielec u siebie 1-1. Znajduje się w tym momencie na 14. miejscu w tabeli i jest tuż nad strefą spadkową. Następne spotkania drużyny z Ekstraklasy będą rozgrywały na wyjeździe. Ekipa Słoni rozegra swój mecz w Warszawie na ulicy Łazienkowskiej z Legią Warszawa, a Cracovia uda się do Radomia na mecz z Radomiakiem Radom. Wszystkie drużyny z Małopolski w Betclic pierwszej lidze rozegrają swoje spotkania w sobotę. Wisła Kraków podejmie u siebie Polonię Warszawa, Wieczysta Kraków zagra również u siebie ze Stalą, a Puszcza Niepołomice pojedzie do Łodzi na mecz z ŁKS-em Łódź. A teraz zapraszam Was do studia, gdzie ja oraz Leonard Golański porozmawiamy o tym, co dzieje się w Wieczystej Kraków.
No i jesteśmy w studiu. Wieczysta Kraków nie dzieje się najlepiej. Nie dzieje się najlepiej, bo, uwaga, bez zwycięstwa od 4 spotkań, od momentu nowego trenera od 3.
No tak. No tak, i na razie nie zapowiada się dalej, bo nie ma trenera Wieczysta Kraków.
No, nie ma trenerów wieczystych. Wieczysta Kraków doskonale pokazuje, że tak jest, ponieważ Gino Lettieri trenerem był tak około 24 dni.
No właśnie, pytanie, czy on w ogóle jakieś mieszkanie w Krakowie zdążył wynająć, nim go wyrzucili.
<laughs> No, krótka to była przygoda. Też Pan Kwiecień jest dosyć takim niecierpliwym człowiekiem, bo pożegnał się z Przemysławem Cecherzem też po przegranej z Odrą Opole 0-2.
Tak, 0-2.
Ale decyzja już chyba była w ogóle po remisie z Wisłą Kraków, że w ogóle jak to może być, że z liderem pierwszej ligi remisujesz?
No właśnie. Ja sobie na przykład tego nie wyobrażam i na miejscu prezesa Wieczystej podjąłbym tą samą decyzję. Raczej nie.
<laughs> Także sytuacja jest dość nieciekawa.
No właśnie.
Myślę, że możemy się zastanowić, kto mógłby być w ogóle teraz trenerem Wieczystej Kraków.
No i tutaj jest ciekawie. Na X-ie latają już ciekawe nazwiska kandydatów, jak pan Czesław Michniewicz, który od paru dobrych tygodni jest łączony z kilkoma pracami.
Świetny kandydat, no Polak.
Na selekcjonera Kazachstanu na przykład.
Myślę, że się sprawdzi.
Czemu by nie?
Tak. O, ale ja mam typ. Co sądzisz o Michale Probierzu?
No, to jest...
On ze swoim charakterem by tak poukładał te gwiazdy, te wielkie nazwiska, że to wtedy Wieczysta pewny awans. Chociaż myślę, że to by było niekorzystne, bo być może tak właśnie stracił pracę Przemysław Cecherz, bo śmierdziało awansem. A jak jest awans do Ekstraklasy, to wiadomo, kilka piłkarzy by się pożegnało z klubem, może gdzieś tam ktoś naciskał przez Sławka, Peszko.
No właśnie. Słuchaj no. Jest. Słuchaj no, ile można awansować? Ileż rok w rok można piąć się w górę? No, za dobrze idzie, za dobrze szło.
No, za dobrze, za dobrze.
No i co? Skutki są pewnie dla zarządu Wieczystej, jeżeli takie są ich założenia, to są dobre, ale <laughs> oczywiście teraz sobie żartujemy, ale no tak to wygląda po prostu. W tym momencie tak to wygląda.
Śmieszna sytuacja z tym wszystkim. Teraz już tak na poważnie, no, Wieczysta miała drugie miejsce, była wiceliderem. Zwolniony Przemysław Cecherz, przychodzi Gino Lettieri, ma być jakaś wizja zagraniczna, coś nowego. Nie sprawdziło się to. Nie sprawdziło się to, bo tak jak powiedziałem, po trzech spotkaniach tylko jeden punkt.
Mhm.
I Wieczysta finalnie, patrząc na tabelę, zajmuje już szóste miejsce, czyli ciągle jest w strefie, która daje szansę awansu, ale nie awansu bezpośredniego, tylko baraże i co, łatwo jest wypaść, bo już tam po piętach depcze ŁKS Łódź, który ma stratę 2 punktów, 21 punktów ma ŁKS Łódź, siódmy ŁKS Łódź, szóste miejsce zajmuje Wieczysta Kraków z 23 punktami.
No tak, tylko baraże.
Ciekaw jestem, kto będzie nowym trenerem, stawiam na Polaka.
Ja też stawiam na Polaka. Nie wiem, czy pan Kwiecień rzuci się na tak głębokie wody ponownie, żeby po kilkudziesięciu dniach zwolnić kolejnego trenera i tak naprawdę kręcić się w kółko, no bo na razie tak się dzieje.
Pytanie też, kto będzie chciał przyjść do Wieczystej.
No właśnie, to swoją drogą.
Czy to będzie trener, bo Aspekty sportowe, no pierwsza liga, można powalczyć o ten awans. Pytanie, czy nie zostaniesz za szybko zwolniony. Być może będzie to szybki skok na kasę, bo myślę, że nie mało będzie płacić pan Kwiecień.
No oczywiście.
<laughs> Więc wiesz, takie 10 dni dostać tam jakąś odprawę, jeszcze za przedwczesne zwolnienie, nie wiem, jakie tam są warunki tych kontraktów, ale
Myślę, że porządne.
też myślę, że porządne i myślę, że albo ktoś właśnie pokusi się na pieniądze, bo do takiego miejsca ja bym osobiście, wiadomo, nie mam doświadczenia trenerskiego, ale nie chciałbym się pchać do miejsca, gdzie masz znane nazwiska i każdy trochę swoją rzepkę skrobie.
<laughs> No. Z drugiej strony wiesz, no ta drużyna do meczu bodajże z Wisłą tak naprawdę była na miejscu drugim i deptała po piętach liderowi, więc ta drużyna jest mocna, tam są dobrzy zawodnicy, tylko no pytanie co się stało, tak.
Tylko trzeba dobrze ich poukładać, bo to, co mówi Przemysław Cecherz, że jak przychodził na początku, to ci piłkarze nie potrafili kilku sprintów wykonać, wielkie nazwiska, no to jest takie ściąganie, że Jacek Góralski, a grał kiedyś w reprezentacji Polski, no to go bierzemy. Carlitos, Wiśle Kraków strzelał.
Mhm.
Jest już po 30, tak? Tak mi się wydaje, znaczy na pewno, nie wiem ile dokładnie ma lat, no ale nie ma co oczekiwać, że ktoś jeszcze bardziej przebije tą już zostawioną po sobie poprzeczkę.
Oczywiście, że tak, no mimo wszystko jest to pierwsza liga polska, więc też no, to jest naprawdę wysoki poziom tych zawodników, no, mimo wszystko i pewnie też ta wizja pana prezesa no była zgoła inna, no ale wszystko potoczyło się tak jak i nie, tak, a nie inaczej. I myślę, że mimo wszystko to wymknęło mu się z rąk, bo no, po prostu no, w tym momencie możemy tak na to spojrzeć, prawda?
Niezrozumiała decyzja. Czas pokaże, co w Wieczystej dalej się wydarzy. Chyba mamy już wszystko.
Tak jest.
Dziękuję bardzo, Leonard Golański.
Oraz Jan Leszczyniak. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Napiszcie koniecznie w komentarzu, kto waszym zdaniem zostanie trenerem Wieczystej Kraków. Zostawcie także lajka, subskrypcję na naszym kanale i dziękujemy Wam ślicznie oraz zapraszamy na inne odcinki.